Zwycięstwo Wisły Płock nad K S Z O w Ostrowcu zapewniłoby tej drużynie pozostanie w naszej Ekstraklasie na przyszły sezon już na jedną kolejkę przed zakończeniem rozgrywek. Dla drużyny K S O Ostrowiec to spotkanie ma tylko znaczenie prestiżowe. Warto byłoby godnie pożegnać się z kibicami i może zdobyć choćby jeden punkt wiosną w rozgrywkach naszej ligi. Już za chwilę w klubie kibica mecz K S O Ostrowiec Wisła Płock. Witamy Państwa serdecznie.
Tomasz Lipiński
i Robert Rymarowicz. Pożegnanie drużyny z Ostrowca z ligą, ale najpierw składy zespołów.
Serce zabije ci mocniej. Hity czerwca to Dotyk przeznaczenia. Z Cate Blanchett i Keanu Reevesem. Nikomu ani słowa. Michael Douglas walczy o życie swego dziecka. Konspiracja kropka com. Tim Robbins jako informatyczny geniusz. Dzień dziecka będzie huczny, zapewnią to kochany Urwis dwa i pies Beethoven. Dzień muzyki to koncert Nory Jones. Dzieje najszybszej rockowej kariery i historię ósemką Emira Kusturicy. Arnold to dawka mocnego kina. Szósty dzień, Prawdziwe kłamstwa, Uciekinier i Junior w specjalną sobotę z Arnoldem Schwarzeneggerem. Fantazy po francusku. Sophie Marceau, czyli Belfegor, Upiór Luwru i Braterstwo Wilków z Moniką Bellucci. Otwórz oczy. Hity czerwca w Canal Plus.
Trzymajcie się mocno. Gdy on zaczyna tańczyć, coś musi wybuchnąć. W komedii Junior, w szóstym dniu, niepokojąco prawdopodobnym filmie science fiction, w prawdziwych kłamstwach, na parkiecie czy w Uciekinierze jest zawsze spełnieniem kobiecych marzeń. Arnold Schwarzenegger. Znakomity tancerz, strzelec i czuła matka. Arnold. Dla przyjaciół Arni, dla wrogów nagła śmierć. Sobota z Arnoldem Schwarzeneggerem, siódmego czerwca od osiemnastej pięć. Michael Douglas jako wzięty psychiatra, który odnosi zbyt duży zawodowy sukces. Sukces, który zagrozi jemu i jego rodzinie.
Hi, Daddy.
Ten koszmar rozpoczął się dziesięć lat wcześniej. A teraz ma tylko kilka godzin, żeby go zakończyć. Sean Bean w thrillerze Nikomu ani słowa w niedzielę ósmego czerwca o dwudziestej. Chodzi tylko o sześć cyfr.
Is it a telephone number?
No.
An address? An account?
I don't know.
It's a bank account.
No.
Is it a code?
No.
Is it a place?
No.
What is it?
Milczenie bywa wyrokiem śmierci.
Polska w Unii Europejskiej.
Sławomir Rudzki odbiera ciągnik zakupiony dzięki pomocy SAPARD.
O tym ciągniku tak na poważnie zacząłem myśleć dopiero w momencie uruchomienia SAPARD-u, gdyż wcześniej po prostu mnie nie było na to stać. To jest ciągnik bardzo nowoczesny i przydatny w moim gospodarstwie. A program SAPARD, no, trzeba było się nachodzić, papierów nawypełniać, ale pięćdziesiąt tysięcy drogą nie chodzi.
Pomoc finansowa jest wciąż dostępna dla rolników. Wykorzystaj swoją szansę.
Mówiąc o tym SAPARDzie, to nie taki diabeł straszny, jak go malują.
Poniedziałek, drugi dzień czerwca, godzina dwudziesta. Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na Sportowe Forum. Dziś przez ponad pięćdziesiąt minut będziemy rozmawiać o finiszu naszej piłkarskiej ekstraklasy. Pierwsze rozstrzygnięcia już za nami. Wszystkie będziemy znali jutro, mniej więcej o tej porze. Gośćmi moimi i Państwa są dzisiaj Jacek Bednarz, Adam Godlewski, tygodnik Piłka Nożna i Robert Błoński, Gazeta Wyborcza.
Dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór.